Dzisiaj najważniejszy jest szybki rozwój morskiej energetyki wiatrowej, która będzie stanowić o bezpieczeństwie energetycznym naszego państwa w sytuacji kryzysu energetycznego na całym świecie, wojny. To właśnie energetyka wiatrowa na morzu jest tym gwarantem tego, że będziemy jako kraj w stanie produkować dużą ilość energii elektrycznej, która według naszych szacunków może pokryć całe zapotrzebowanie na przemysł, na gospodarkę w naszym kraju do roku dwa tysiące czterdziestego. Aby do tego doszło, my jako branża przedstawiamy na dzisiejszym kongresie taki pięciopak regulacyjny, który pozwoli na przede wszystkim realizację pierwszych morskich farm wiatrowych na morzu, ale przede wszystkim usprawni ich realizację w przyszłości. Do tych pięciu głównych rozwiązań należy zmiana planu zagospodarowania obszarów morskich, która jest kluczem z perspektywy nowych lokalizacji na Bałtyku. Po drugie, są to kwestie skoordynowania rozłożenia kabli morskich na Bałtyku. To te kable będą wyprowadzać energię elektryczną. Dzisiaj nie ma regulacji, które umożliwiłyby chociażby nakładanie się tych kabli na siebie. Po trzecie, są to wszelkiego rodzaju kwestie związane z uelastycznieniem realizacji inwestycji. Mówimy tutaj o chociażby takich kwestiach jak mikroprzesunięcia instalacji już po wydanej decyzji pozwolenia na, na budowę tej inwestycji, bądź przygotowywanie inwestycji przed już e, osiągnięciem właśnie tego e, dokumentu. Są to techniczne zmiany, ale kluczowe z perspektywy rozwoju morskiej energetyki wiatrowej. Kolejną taką propozycją, którą przedkładamy dzisiaj do dyskusji, to jest jak traktować rozruch technologiczny z morskich farm wiatrowych, czy po już wybudowanej pierwszej farmie, pierwszej turbinie siłowni wiatrowej należy się już tutaj rozpoczęcie systemu wsparcia dla inwestorów, czy nie. Tą kwestię należy jasno uregulować, że tak, ten rozruch technologiczny już jest zaliczany do rozpoczęcia wytwarzania energii elektrycznej. I ostatni punkt, bardzo ważny, bo on się wiąże z wodoryzacją gospodarki. Walczymy o zielony wodór i tutaj mówimy o zmianie definicji morskiej farmy wiatrową na taką, która by uwzględniała magazyn energii, uwzględniałaby ten elektrolizer, który będzie produkował w przyszłości zielony wodór.